Hej, witajcie bardzo serdecznie dzisiaj na moim kanale i dzisiaj przychodzę do Was z mini haulem zakupowym, czyli moje zakupy, które w ostatnim czasie zrobiłam i powiem Wam szczerze, że niektóre zakupy są zrobione więcej niż 3 tygodnie temu, ale no nie robiłam wcześniej żadnego haulu zakupowego, bo wydawało mi się, że nie mam tam tych minimalnej ilości rzeczy, którą bym chciała Wam pokazać. Teraz się troszkę nazbierało, ale naprawdę nie jest tego dużo. Jeszcze mam kilka rzeczy, które zamówiłam na przykład przez eBay i jeszcze nie dotarły do mnie. Ale stwierdziłam, że zrobię teraz ten haul, bo niektóre rzeczy chciałabym już zacząć używać, a wydawało mi się trochę dziwne, że jak zacznę wszystko używać, później coś mi się zawieruszy albo zapomnę i później wam nie wiem, co będę pokazywać, coś co wyprałam, takie dziwne to, więc stwierdziłam, że zrobię to tak, po swojemu i pokażę wam, co kupiłam. Chyba pierwszą rzeczą, którą kupiłam jakby powiedzmy w tym czasie dawniej temu, to są, włożyłam je tutaj do takiego pojemnika, moje pierwsze woski z Yankee Candle i powiem wam szczerze, że ich od tego czasu, odkąd kupiłam, nie używałam, bo chciałam je wam pokazać i powiedzmy podzielić się z wami moją pierwszą reakcją. Kupiłam 10 wosków, nie wiem czy już wspominałam. Większość tych zapachów jest taka świąteczna, no nie no, wydawało mi się, że chyba 4 albo 5 jest świątecznych, ale powiem wam szczerze, że jak dla mnie to one ze świętami nic nie mają, bynajmniej nie dają mi nic do myślenia ze świętami. I też jest kilka zapachów, za którymi nie przepadam. I powiem wam tak, zaczniemy od pierwszego, to jest White Christmas, to jest taki biały wosk. Niektóre pachną dość fajnie, niektóre naprawdę mi się nie podobają, ale co mi się nie podoba, że na przykład pisze White Christmas i tak powinno ci się, tak wydaje mi się, kojarzyć to właśnie z białymi świętami, a tutaj jedyne co mi się kojarzy z białymi świętami to jest tylko ten biały kolor i zapach. W życiu bym nie powiedziała, nie, że białe święta tak pachną, no ale każdy ma inne odczucie. Kolejny to jest Midsummer Night, to jest bardzo ładny zapach, podoba mi się bardzo. Nie wiem, jak będzie to zapach, jak zapalę, więc dzisiaj po tym filmiku na pewno poszukam gdzieś kominka i będę palić. Kolejnym zapachem, jaki ma, to jest Christmas Cookie. No i ten jest taki względny, ale szczerze wam powiem, w każdym takim tym świątecznym zapachu czuję wanilię. I tak jak dla mnie to wszystko tak mniej więcej po ten sam zapach idzie. Kolejnym bardzo ładnym zapachem jest to November Rain. Ten zapach bardzo mi się podoba. Jestem ciekawa, jak będzie pachniał właśnie po zapaleniu. Kolejny zapach, chciałam powiedzieć świąteczny, ale jednak nie. Loves Me, Loves Me Not. Tu takie właśnie z tym to jest.
Z Daisy. Daisy, wiem, o co chodzi. I kolejnym zapachem to jest Merry Marshmallow. Ładny zapach, ale dla mnie nie wiem. Nie do końca. Kolejnym kolorem, <laughs> zapachem jest Garden Hideaway. Nie mam zielonego pojęcia. Znaczy nie mam zielonego pojęcia, czy dobrze powiedziałam, o to mi chodzi. Dość ładnie pachnie, taki, ja powiedziała jak sosna czy coś takiego do toalety, <laughs> ale dobra. Kolejną rzeczą jest Black Coconut. To jest bardzo ładny zapach. Kolejną rzeczą jest Christmas Eve, który w ogóle jak dla mnie, jakbym porównywała ten zapach, tą nazwę do zapachu, to w ogóle mi się nic nie kojarzy z Christmas Eve. No ale pachnie względnie. No i ostatnim jest Christmas Cupcake. Pachnie ładnie, ale czym się kojarzy to z cupcake na pewno nie. A więc to było moje 10, jakby powiedzieć, pierwszych wosków, które sobie zakupiłam. I moje pierwsze uczucia są takie mieszane co do nich. Zacznę je palić, więc będę widziała więcej, czy te świeczki są po prostu ładne, fajne, długotrwałe i czy cały dom naprawdę pachnie. Więc może nakręcę się taki filmik. A więc idźmy teraz dalej. Kolejną rzeczą, którą kupiłam również przez internet, są to trzy pędzle z Real Techniques. Ta limitowana edycja i powiem Wam szczerze, że kupiłam je chyba ze 2 tygodnie temu, czy 3. I później obejrzałam sobie filmik u Ewy Dery. A więc kolejną rzeczą, którą zakupiłam jakiś czas temu, chyba ze 2-3 tygodnie temu, są to pędzle z firmy Real Technique, z tej limitowanej edycji białej. I jak już wspomniałam, kupiłam je 2-3 tygodnie temu i jakieś kilka dni temu, tydzień temu widziałam właśnie filmik u Ewy Red Lipstick Monster, przepraszam. I właśnie ona mówiła o tych pędzelkach i stwierdziła, że, tak mi się wydaje, to co ona stwierdziła, że takie może być, ale jakieś to nie jest huhu super. Więc naprawdę teraz nie wiem, czy będę tego używać, czy po prostu będę dalej, jakby powiedzieć, kupywać pędzelki Maka krok po kroku. A więc te pędzle. Kolejną rzeczą, którą sobie kupiłam, jest to woda perfumowana z Elizabeth Arden, Arden Beauty. Jeszcze jej nie rozpakowywałam. Taka duża, żeby, wiecie, wylać na siebie pół kilo zamiast normalnych perfum. Kolejną rzeczą idę tak jakby powiedzieć nie Jakby powiedzieć, kosmetyki po kosmetykach i tych innych, bo tutaj leży trochę tych rzeczy i zaraz będę nie wiadomo co brała. I tak kolejna rzecz to jest taka bransoletka właśnie z ćwiekami, taka zaciągana. To ona była bardzo tania, ale bardzo mi się podoba właśnie, że jest taka z ćwiekami. Kolejna bransoletka jest bez ćwieków i może ktoś nazwie mnie, że nie wiem, jestem głupia i naiwna i w ogóle, ale mam tu taką srebrną bransoletkę, srebrną, ona z koloru srebrnego, taką rozciąganą bransoletkę. Ktoś też może powiedzieć, że ona jest babcina, może i tak, ale ta bransoletka w sobie ma tutaj właśnie w środku taką pomarańczową, no taką miedzianą część, bo to jest miedź, a z tej strony ma dwa magnesy. Jest to właśnie taka bransoletka magnetyczna, jakby powiedzieć też i zdrowotna, mająca poprawić, no może nie samopoczucie, ale dodać nam energii i takiego tam typu rzeczy. Jest bardzo fajna, ona była akurat droższa, bo kosztowała 27 euro, ale jak najbardziej jestem z niej zadowolona i wiem, że kupię na pewno kolejne. I powiem wam szczerze, że 27 euro i jeszcze ma się 2 lata gwarancji, więc wcale nie jest tak źle. Na stronie internetowej, którą bardzo lubię tutaj w Holandii, na stronie Wehkamp, zakupiłam sobie trzy rzeczy. I to są trzy rzeczy z firmy Sensational, chyba tak to się wymawia, nie jestem pewna. Ja mam taki zestaw do robienia paznokci, wiem, zrobiłam filmik, ale muszę do niego teraz jeszcze głos dograć. I właśnie była fajna promocja, bo było 20% na te rzeczy taniej. I pierwszą rzecz kupiłam właśnie takie, ja bym to nazwała kopytko, właśnie które nam pomaga usunąć właśnie lakier z paznokci. I to było pierwsze. Kolejną rzeczą, teraz o tutaj zobaczycie, jest to właśnie lakier, właśnie ten co mam na paznokciach, ten fioletowy. Też był 20% taniej, dlatego go kupiłam. I zestaw, to jest naklejka i też nie widać, ale to jest zestaw właśnie do pomocy przy ściąganiu właśnie tych żelowych lakierów. I tutaj są takie srebrne sreberka, które się bierze i po prostu zawija z acetonem na palcu, zostawia 15 minut i właśnie z tym kopytkiem się łatwo ściąga. A więc to było tyle. Kolejnymi rzeczami, jakie kupiłam, to wam pokażę kilka kosmetyków, bo akurat mam. To jest, pierwsza to jest 24 Super Stay z firmy Maybelline. To jest w tym najjaśniejszym kolorze 150. Bardzo mi się spodobał kolor, jest to szminka, właśnie też trochę wchodząca w usta, długo zostaje. Fakt faktem wysusza nam, ale jeżeli właśnie weźmiemy tą drugą stronę, użyjemy, to doda nam błysku i chyba nie będzie wysuszać. Szczerze wam powiem, że użyłam właśnie tego koloru kilka razy, ale nigdy jeszcze nie używam tego Tej drugiej strony, więc na pewno z tym będzie jeszcze lepiej. Kupiłam sobie mój pierwszy tusz z firmy Catrice, taki różowy. Co ma robić? Co ma robić? Nie wiem. Lash. Dobra, nieważne. Ultra Black Volume Mascara with Black Diamond Powder, czyli z niby jakimś diamentowym pudrem. Mam nadzieję, że będzie taki fajny, wygrubiający i wydłużający. I zobaczymy, bo jeszcze nie używałam, bo mam kilka innych otwartych i tak szkoda by było inne wywalić, czy tam żeby wyschły. Jeszcze kupiłam sobie kilka cieni. Nie wiem po co aż tak tyle, no ale dobra. Ten z Revlona, takie szarości z żółtym. I trzy takie małe paletki z firmy Rimmel. Taki numer 26, właśnie takie zieleń, taka ciemna, jakby powiedzieć, śliwka, czarny ze świecącymi się drobinkami granatowym. Kolejny Rimmel kolor 4, też takie granaty niebieskości odcienie. I trzeci, ostatni numer 13, pomarańcz, róż, szarość i taki biały. To cienie kupiłam z myślą o rozdaniu, ale jeszcze pożyjemy, zobaczymy, jak to jest. Jak to jest, jak to będzie. I idziemy dalej. Kolejną rzeczą, którą kupiłam przez internet. Czekam chyba kilka tygodni i kupiłam ją, bo widziałam, że właśnie dużo dziewczyn, tak jak Oleska i pana Jana, kupują rzeczy na tej stronie i to było strona She Inside. Powiem wam szczerze, że nosiłam już ten sweter. Sweter jest bardzo piękny, jest taki biały. Jest z miłego, powiedziałabym, z miłej wełny, czy tam z czego on jest wykonany, nie mam zielonego pojęcia, ale jest bardzo ładnie, dobrze wykonany. Jest tutaj, ma taki, rękawy ma 3/4, jest taki kwadratowy, kwadraciak wielki, jak możecie zobaczyć. Nie jest on długi. Tutaj ma takie, nie wiem co to za wzory są. I wszystko jest super dobra, powiedziałabym, że, no, że ta właśnie miękkość jest i wszystko jest bardzo fajne. Jedynym minusem, jeżeli mogę nazwać to minusem, ale tylko dla mnie to jest minusem to, że ja w nim tragicznie wyglądam. Po prostu nie pasuje do mnie ale go lubię i noszę, więc mam to gdzieś, to co myśli. Ja wiem, że nie wyglądam, ale jeżeli to jest coś wygodnego, to całkowicie zaczynam to używać i nie interesuje mnie kto co o czym myśli. Kolejną rzeczą, którą sobie zakupiłam na promocji, była promocja 20 chyba 5% taniej, wszystko na Yves Saint Laurent, czy jak to się mówi. Jeszcze miałam kupon 5 euro zniżki i właśnie kupiłam sobie ten oto podkład. Miałam wcześniej jego próbki i bardzo się fajnie spisywał, więc zobaczymy, jak to będzie, czy będzie fajnie dalej. Wiem, gdzieś jeszcze mam, tylko nie wiem, gdzie to położyłam. Kupiłam sobie podkład z Catrice. O, mam, znalazłam. I to jest ten Photo Finish, bardzo fajny. Jest on bardzo, jakby powiedzieć, nie ciężki, tylko jego konsystencja jest taka gruba, taka ciężka.
No nie jest wodnisty, tylko taki bardziej zbity. I bardzo mi się podobał, użyłam go dwa razy i coś mi nie pasowało. Bo oczywiście chciałam najjaśniejszy kolor. I później popatrzyłam właśnie na butelkę i wzięłam przez pomyłkę Rosy Beige. A ja nienawidzę podkładów, które idą w kolor różowy, bo wyglądam bardziej jak świnka niż normalnie. I no i właśnie nie wiem, co z nim zrobię, czy go komuś oddam, czy będę używać, mieszać czymś, bo właśnie idzie w ten kolor różowy, czego ja absolutnie nie lubię. <clears throat> Kolejną rzeczą, którą sobie kupiłam, są perfumy, woda perfumowana i to też za namową, tego nie mogę tak powiedzieć, ale dzięki YouTube'owi zakupiłam sobie Dolce & Gabbana Light Blue. Właśnie taki standardowy zapach. Nie każdemu on przypadnie do gustu, taki mały 20, nie 30 ml, nie 25 ml, właśnie taki nietypowy. Bardzo ładnie pachnie i do tego jest żel. To żel jest pod prysznic? Nie, to jest do ciała ten. Znaczy żel pod prysznic też jest do ciała, ale to jest body lotion, czyli balsam do ciała. I kolejną rzeczą, którą też jakbym powiedziała, to za namową, że u kogoś po prostu zobaczyłam na YouTube, ktoś to polecał, są to perfumy z Juicy Couture, czy jak to się tam mówi. I po prostu te ich buteleczki, te opakowania są przecudowne. Ja tutaj mam taką piękną buteleczkę właśnie z takim zamkiem, tu z napisem. I butelka jest po prostu prześliczna i pięknie pachnie. I jeszcze zamówiłam sobie też z tej samej firmy Juicy Couture, nieważne. I w zapachu tym samym, co był u Eweliny. U Eweliny z Wielkiej Brytanii. A więc to było to i jeszcze mam tylko w sumie dwie rzeczy wam do pokazania, czy trzy? Nie no, trochę więcej. Ostatnio też sobie kupiłam takie kredki do ust w dwóch kolorach, takie, żeby obrysować, zanim sobie użyję jakieś szminki. Postanowiłam, że wezmę tanie, bo są właśnie z firmy Catrice, bo nie wiem, jak się będą spisywały i czy coś takiego po prostu pasuje do mnie. I kolejną rzeczą, którą zamówiłam akurat i doszła do mnie bardzo szybko, chyba niecałe 2 tygodnie, z Korei, przez YouTube chciałam powiedzieć, przez eBay. Jest to z firmy Holika Holika. Bardzo piękny róż do twarzy. I patrzcie, jakie ma słodkie pudełko, takie różowe. Jeżeli nie widać za bardzo, bo ja nie mogę zmieniać, jakby powiedzieć, ostrości, to ja wam na końcu wrzucę jeszcze zdjęcia. I patrzcie, jakie ma super piękną taką podusię z kokardką. I tutaj bierzemy, odkrywamy i takie piękne trzy kolory właśnie w różowym odcieniach nam się pokazują właśnie jako blusz, róż do twarzy.
I jest bardzo piękny. I jedna strona, tylko ta górna ma drobinki, więc sobie można wybrać chyba tak co się właśnie, który kolor się chce, albo wymieszać razem. I dlatego dostałam takie 3 próbeczki kremu BB, więc na pewno skorzystam i będę używać. I coś jeszcze? Nie, aha, i ostatnią rzeczą, którą sobie zakupiłam, są to buty. Buty, kozaki. W sumie bardziej bym powiedziała, że są to... Jak się nazywa? Wybaczcie, ale mi słowa normalnie wychodzą, nie wychodzą. Wychodzą z głowy, wypadają. Są to kalosze. Takie kalosze z takim ładnym printem krokodyla. I są one z firmy, są one od Michaela Korsa. Takie fajne, jakby ala oficerki czy coś w tym stylu. Po prostu kozaki na chlapę, na jesień, zimę. Jeżeli będzie bardzo zimno, to można założyć grubą skarpetkę i wszystko będą w porządku, bo one niby są takie ocieplane, takie mają po prostu materiał w środku, więc niby za ciepłe nie są. A więc to było na tyle. To były moje zakupy z ostatnich 3-4 tygodni. I dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia, cześć, pa!